Zlot Press Fire to Continue, a tu szwagier gra w Sensibla z organizatorem, z Mareckim. Marecki prowadzi jeden zero. Szwagier przegrywa, Argentyna, Polska, szwagier Argentyną. Zobaczmy emocjonującą drugą połowę tego spotkania.
Emocjonująca jest jak skurwysyn.
Tu proszę.
Idzie szwagier!
O! Ale szwagier tutaj na standardowym joyu, Marecki na joykarcie. I zobaczmy, co się dzieje. jeden do zera. No nie jest źle, szwagier. Może coś z tego wyciągniesz.
No ja.
Ja tu zapraszam wszystkich na Press Fire to Continue. Wspaniały kanał. Macie subskrybować, lajkować. No szwagier, jedziesz. No Polska ciśnie, Polska ciśnie. Aj, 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 aj. Mało brakowało. Jest szansa, szwagier.
Zawsze jest szansa.
Gramy na Amidze sześćset. osiemdziesiąta piąta minuta. Aj, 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 dobrze było, szwagier. Wrzutka i z główki, szwagier. Przytrzymaj przycisk, sam przytrzymaj, a później... Oj, teraz wal! Wal! No prawie, kuźwa! No jeden do zera niestety szwagier przegrał. Szwagier, jak się czujesz po tej porażce?
Bardzo dobrze.
Bardzo dobrze.
Idziemy na bociany.
Tak, <laughs> naboczony. A tu Paweł. Witam Pawła, dostawca sprzętu z Japonii, od którego nabyłem parę y, dzisiaj fajnych sprzętów. Co tam, Paweł, przywiozłeś jeszcze ciekawego? Jakieś rarytasy, Neo Geo, no.
Neo Geo. Tyle.
Tyle. <laughs> Ja wam zaraz pokażę, co przywiózł, bo chłopak się wstydzi.
Wszystko sprzedane.
Wszystko już sprzedane. Jest i ordynator, który ciśnie swoją ulubioną grę, czyli Ghost and Goblins, leniwy. Witamy leniwego.
Dobry, dobry, witam wszystkich. Hello.
<laughs>
Jest bardzo dobrze, zapraszamy.
No, jak ci się podoba impreza?
Bardzo dobrze, zobacz tam, co się dzieje na arcade.
Proszę bardzo, rzut oka na salę. Przypominam, zlot organizowany przez Press Fire to Continue, wspaniały kanał, który prowadzą Marecki i Honda. Zapraszamy do subskrypcji. Niesamowity zlot w niesamowitym miejscu. Hotel Soraj, kupa maszyn retro i kupa telebimów, turnieje, tam turniej PESA, turniej yy, w Soul Calibura któregoś, turniej Sensibla. No a tutaj leniwy po raz pięćdziesiąty dziewiąty przechodzi Ghost and Goblins. O, obcykane wszystko. Zresztą to już widzieliście u mnie na kanale. <laughs> Idziemy dalej, bo nudy.
No nuda, nuda, panie.
Jest i nasz święty Mikołaj, pan W.
Pozdrawiamy.
Cześć, stary. No, będziesz na Dzień Dziecka.
Oczywiście.
Szykuj nagrody.
Trzeba to trzeba.
Będzie, tak jest. I szwagier, co ty tam trzymasz, szwagier, szwagrowski?
Ja nic nie trzymam. Chodź tu do mnie.
Bateria.
A co mnie to obchodzi?
Bateria się leje. Jest i Kuba Słonka.
Dzień dobry.
Witaj, Kubusiu.
Dzień dobry, witajcie, serdecznie pozdrawiam.
Cześć.
Ja dzisiaj na trzeźwo.
<laughs> Ale stoisz, stoisz przy stoliku ze szwagrem, więc,
Yy, przyszedłem, przyszedłem grać. Yy, bo ja mam kolę, bo ja, ja, ja mam kolę, przywiozłem kofolę, to jest moja kofola. Yy.
więc nie wiadomo, jak to się skończy. Jest i Gaja. Cześć, Gaja.
Hejo.
Co ty tu masz za kontroler?
Kurde, no posadzili mnie przed takim jakimś, ja nie wiem co, jak to się obsługuje, co się tu dzieje, no.
Panowie, tutaj widzę, że
Najlepszy, najlepiej po prostu odpalić przycisk i się katapultować i tyle.
straszna bestia. To kurta jest sprzęt. Co to za kontroler? Do czego?
Steel Battalion, panowie, no to gruba akcja się szykuje. Będziemy linkować dwie konsole Xboxy.
No.
No i będziemy grać po lanie w Steel Battalion versusy. Także szykuje się gruby szpil.
Steel Battalion na Xboxie będą, będzie grany po linku. No panowie, na bogato. Tu mamy jakieś sprzęciki. Acorn Archimedes, no piękny system, wspaniały. Brakuje mi go, brakuje mi tego sprzęcika. No i F M Towns Marty, czyli konsolka F M Towns. Też nie mam, ale powiem szczerze, <laughs> nie wiem, czy chcę. Zobaczymy, co tu jeszcze jest. Jest i Vectrex. Jest i Sega Saturn. Panowie. Jest i Playek dwójeczka i multum, multum gier. To chyba stoisko, stoisko, stanowisko Victorino. Multum gierek. Play dwójeczka Slim i Fat. To jest Sharp sześćdziesiąt osiem tysięcy i Dragon Spirit, panowie. Wspaniała maszyna, oryginalny Sharpik sześćdziesiąt osiem K.
Przepiękna, tak. Witamy, tu jest El Damiano. Witamy serdecznie. W co dzisiaj będziesz pobijał rekordy?
Przejdę yy, smoczka na jednej.
Na jednej blaszce przejdziesz? Eee, to dobry jesteś, gratuluję. Ja wam odpalę, bo to jest bardzo dobra wersja Dragon Spirit, bardzo dobra. Ja tu lecę z ręki, bo to nie miałem nic nagrywać, ale nagram. Kapitalna wersja. Sharp sześćdziesiąt osiem tysięcy to jest sprzęt, na którym nawet Capcom robił y, swo-, y, wersje automatowe swoich gier programowano na Sharpie sześćdziesiąt osiem tysięcy, ich było kilka rodzajów. Na moim kanale znajdziecie live'y z grami Sharpa sześćdziesiąt osiem K, no i tu jest Dragon Spirit praktycznie w wersji Pixel Perfect. No jedną ręką tak ciupę, to wiecie, to się nie da. Proszę. trzy D O i Street Fighter. Arcade Stick pie-, piękne, w ogóle maszyn tu jest bardzo dużo. A tu jest P C Engine Duo. Białe, ja mam czarne, a tu białe i Gradius dwa. Panowie, no też świetna maszynka. Polecam każdemu P C Engine, super masyn-, maszyna do szmapów. O, włączyłem start. Nie wiem, jak mnie słychać, ale może coś tam słychać. I leci. Gradius zaraz poleci. Też świetna wersja. O. A tu co mamy za bestię? Nawet ja tego nie rozpoznaję. Co to jest? Power P C jakiś. Admorg Pinpin. A, to jest Pinpin, też taka chyba japońska nieznana konsolka. To nawet tego nigdy nie, powiem szczerze, nie miałem w rękach. Może odejdę stąd, żeby się nie podniecać, <laughs> bo może mi się zachce to kupić. Wystarczy. Laser diski. Tutaj Street Fighter. A tu panowie laser diski. Pyramid Patrol. Macross Plus. Proszę, jakie cuda. Hyperion. Space Shooting. Jeszcze w laserdyski jak zainwestujemy, to będzie za ostro. <laughs> No. To nie są tanie rzeczy, kurde. Mega C D, to jest do Mega Drive'a widzę Laserdisc. Rock, Rocket Coaster. No ciekawe rzeczy. Ale lepiej się nie napalać. Amiga dwa tysiące.
A tu Neo Geo? Neo Geo. Świetna gierka Ninja Mission czy Ninja coś tam. Bardzo dobra strzelanka. A to Neo Geo tutaj z kartridżem właśnie sto sześćdziesiąt chyba w jednym multigame. I to Neo Geo okazało się, że, że już jest moje. Bez tego kartridża muszę dokupić ten kartridż, ale no jakoś stwierdziłem, że nie mam, bo to jest A S na kartridże, nie mam tego Neo Geo, to teraz już mam. Tutaj turnieje. Tu chłopaki jest wytyczne.
Kącik dreamcastowy, segowy.
Kość, tak jest.
Widać, co się dzieje. Grywki, turniej Soula Calibura jest.
Tak, turniej Soul Calibura. I tu chłopaki grają i tu w ogóle same Dreamcasty. To ty urządziłeś ten kącik wytyczne.
Proszę?
Ty urządziłeś ten kącik.
Tak, to jest dreamcastowy kącik, to oczywiście mój, no wiadomo, Sega to tylko ja.
<laughs> Patrzcie, ile Dreamcastów. Ja tu wejdę, a tu Honda, jeden z organizatorów. To nie jest live, tylko filmik, nie martw się.
Ciśnij board. Ciśnij board. A ja się niczym nie martwię, spokojnie.
No.
Zapraszamy.
<laughs> Proszę bardzo.
Do wytycznego na stanowisku to jest wszystko, co można w Dreamcastie zobaczyć. Kochacie Sega, to jest
Retro Szef, witam serdecznie.
Sędzio.
I Segar, Segarelli chyba, nie? No proszę.
Wjechałem w ścianę.
Pięknie, a tam House of Dead, kontrolery. Ja stąd się zmywam, nie przeszkadzam. O, witamy, witamy, dzień dobry.
Jest i, jest i Gandalf.
Jak poszło?
A, przegrałem, ale powiem wam jedno, pad mi nie działał.
<laughs> I tu będzie turniej Pro Evolution Soccer sześć.
Ale przegrałem.
Chłopaki organizują. Dziewczyny. I Piotr Mal podrywa dziewczyny. Piotrek, witam cię. Dawaj pionę jeszcze raz. Muś, muszę go zaprosić, bo mi się żalił, że dawno u mnie nie był, a był jednym z pierwszych gości.
Nie żalił, tylko pieprzył, że mnie po prostu kolewa i do mnie nie przyjeżdża, a już jest zaproszony.
Ma, ale masz w zupełności rację, masz w zupełności rację, zgadzam się z tobą. Przepraszam cię bardzo.
Masz wybaczone, masz wybaczone.
<laughs> Wiktorino jako Tsubasa. Co tu goście robicie? Co tu robicie, chłopy?
Będziemy grać w żółwie na sześciu.
W Żółwie Ninja? No to pięknie, to trzymam kciuki. Czekajcie, bo tu Speedmaza. Marduk, Marecki i Grzegorz, dobrze mówię?
Dobrze.
Witam cię. Grają w Speedmazę na Atari.
Zajebista, muzyka jest super.
Tak. Jest Marduk, jeden z moich ulubieńców.
Siema, siema. Niestety, a dobra,
No mów, mów, no dobra, przegrałeś. No i najpiękniejsza retrograczka Roxy. <laughs> Cześć, daj pionę jeszcze. Dawaj, cześć. A Marecki skupiony.
Wylał drinka, wylał drinka. pięćdziesiąt osiem punktów. No popatrzmy, jak mu pójdzie.
Kamera stoi, Zeus patrzy.
Zobaczymy, kiedy skusi.
Za chwilę. Amiga! Atari! Artur, pukniesz, pukniesz.
Najgorszy odcinek. E, przeszedł to. Dobrze jest.
Dajesz, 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 bo się robi już nerwowo. sto szesnaście było ostatnio.
A tu jest i Smakosz Piła, z którym przyjechałem. <laughs> Cześć, Smakosz.
Miasta Łodzi się pochodzi.
<laughs> I Martin Yoshitaka, wasz ulubieniec.
Kierowniku, wujeczkiem poratujesz.
Pozdrawiam wszystkich widzów kanału Retro Borsuk i Montek, hej!
<laughs> Jest i Kubuś.
Jestem.
Kubuś, na którego Amidze sześćset gramy w turniej Sensibla.
Super.
Zaraz muszę tam zobaczyć, kto następny gra. I też Speedmaza, proszę bardzo. Nikon. A tu patrzcie. Tu mamy oryginalną płytę główną od Komando. A to jest wszystko własność leniwego. On tu parę płyt głównych przywiózł. Eee, I telewizor w pionie C R T postawiony. A tu dzisiaj Big Org zrobił te dziewięćset dwadzieścia tysięcy czterysta na jednym życiu. Ale powiem wam, że to nie jest ostatnie jego słowo, bo wcześniej zrobił półtora miliona.
Leci przytrzymam i lecisz. I uwaga.
<laughs> Nie, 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 nie.
I leci Borsuk.
Nie, na razie nie. Później, jutro sobie na spokojnie to zrobię. A tu Metal Slug. Ja tu nie siadam, bo tacy mistrzowie grają w to komando, że ja to jestem przy nich pikuś. Metal Slug i Neo Geo też. Tu jest chyba M V S, nie? Pięknie. Zobaczmy, co tu jeszcze chłopaki mają. Jest i Bigork właśnie. Ile zrobiłeś dzisiaj? Półtora miliona? Ile zrobiłeś na komando? Milion dwieście. No to bardzo, <laughs> bardzo skromnie. Gratuluję.
Piąteczka, piąteczka.
Gratuluję. Tak jest, jesteś mistrzem.
Mistrz.
Perry zapuścił.
Tutaj Kozik. Cześć, Kozik.
To jest, cześć Borsuk.
No, co?
Bardzo miło y, pogadać, jak już wiesz, kim jestem.
No. <laughs>
Wcześniej to tak się gadało, ale te...
Tak, ale teraz już cię kojarzę i jest elegancko. I tu proszę, Victrix Pro, a tu jest ten, jak ten się drugi nazywa, co podłączasz?
Ten to, to Atrox.
Ten stick. No tak, Atrox, no to też jest bardzo dobry, bardzo dobry. Dobra, tu było, a jeszcze się przejdźmy w jedno miejsce, gdzie nie byliśmy tam. Się przejdziemy.
O, jeszcze wam pokażę, co tutaj Paweł ma do sprzedania. Co zostało niesprzedane. Ja trochę rzeczy nabyłem. I, i raczej tu już nic nie nabędę. Ale są i fajne gry, o. I fajne gierki do nabycia, panowie, proszę bardzo. Fatal Fury dwa. Oryginał w boksie. Na Sharpa sześćdziesiąt osiem tysięcy. Super wydanie. Mnie, o to mnie jeszcze kręci. Chyba sobie kupię Donpachi na Saturna. Kręci mnie, kurde. <laughs> Tu mamy Neo Geo, tu mamy kontroler do, do tej ciufci, ciufci, do tego symulatora pociąga Densha the Go, Play dwa limitowana. To Neo Geo już jest moje. <laughs> Xbox, Wii, tu Neo Geo C D jeszcze do zakupu i dużo gier na różne systemy. Ale powiem szczerze, no nie chcę tutaj przeglądać tego, bo jak zacznę przeglądać, to coś, coś pewnie trzeba będzie o, kupić. Samurai Spirits, patrzcie, kuźwa, no i no jak tu się oprzeć, nie? No, Real Bout, Fatal Fury, King of Fighters dziewięćdziesiąt siedem. No kurde, no. Countdown Vampires na playkę. Super giereczki, o, tutaj zaś mamy kartridże. Rambo, Mappyland. Tu nawet coś, czego nie rozpoznaję. No panowie, no. <laughs> Raj dla retrograczy. Tu widziałem wspaniałe wydanie Dungeons and Dragons, a tutaj jest akurat Marvel versus Street Fighter. Ale kurde, Dungeons and Dragons widziałem na Saturna, piękne wydanie, ale cena też mnie załatwiła, bo siedemset złotych. A teraz go nie mogę zlokalizować. Takie w boksie. Jeszcze miałem przejść w jedno miejsce tam po drugiej stronie, bo nie byłem. <laughs> Proszę?
Idzie Borsuk do mnie pograć chyba.
No jeszcze za chwilę. O, Moon Patrol! Moon Patrol! To na tym kartridżu Evercade'a, bo to jest ten Evercade, nie? Megamanowy. Powiem ci, że ten megamanowski Evercade chyba ładniej, ład, ładniejszy jest niż ten ze Street Fighterem. Tak mi się wydaje. A.
No jakbym brał to tego.
No powiem ci, że...
Bo tu jest większy wybór gier.
Kurde, no klasa. Klasa.
A tu Mega Drive. Ale gracie na Famicomie.
Tak, to jest na przepięcie, wiesz?
No. Jackal. Dobra, ja tu pokażę, co jeszcze jest. Pan W tu ciśnie. Tu jest, proszę, jakaś chyba Pandora. Cholera wie, ale wygląda jak jakaś Pandora. A tu Xbox Series X i Ninja Gaiden. No i dupa. Proszę, jakie ładne P S trzy. No, ładniutkie. Limitowane jakieś, no, jakieś limitowane.
To jest naklejka chyba. No, naklejka.
No, super.
Piękne.
Jest i Retro Raven. Polecamy kanał Retro Raven.
Dzięki bardzo, pozdrawiam wszystkich widzów Borsuka i Montka.
Dziękujemy. I tu wspaniałe telewizory z grubą, bardzo grubą dupą. No, te są super maszynki. I Amigi. <laughs> Nie wiem, czy się popsuły, czy nie. O rany, dyskietki, że mam żygam dyskietkami. Zobaczmy, co tu chłopaki mają. Amisłownik, fuj. Project X. Franco. Another World, proszę bardzo. Dobra, bo ja tu muszę kontynuować kontynuować turniej Sensibla. A tu mamy właśnie rzut okiem na hotel, w którym się urządza cała impreza. Wspaniale jest. Pamiętajcie, Press Fire to Continue to jest jeden z najlepszych kanałów na YouTube i polecam z całego serca. To mówiłem ja, Borsuk. Na razie, cześć.